Lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto?
Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Zdrowia, szczęścia, pomyślności my życzymy właśnie. Zdrowia, szczęścia, pomyślności my życzymy właśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam.
Hej!
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam.
Hej!
Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam.
A kto? Kapela Ostromice!
Ostromice kapela, hej, śpiewa, gra, rozwesela, hej, na szczecińskiej nizinie, hej, naszej pięknej krainie, hej. Nasze panie i panowie muzykę kochają, całym sercem, całą duszą, z ochotą śpiewają. Fanom i znawcom muzyki, wszystkim, co słuchają. Miłym gościom, gospodarzom pięknie się kłaniają. Ostromice kapela, hej, śpiewa, gra, rozwesela, hej, na szczecińskiej nizinie, hej, naszej pięknej krainie, hej. Ostromice kapela, hej, śpiewa, gra, rozwesela, hej, na szczecińskiej nizinie, hej, naszej pięknej krainie, hej.
Po kolei każdy wchodzący dostaje kawałek tortu.
W imieniu własnym za te przepiękne setki koncertów, za tysiące spotkań, nie tylko w gminie i mieście Wolin, ale w różnych województwach, a nawet poza granicami kraju, gdzie uświetnialiście swoim talentem, swoją ciężką pracą te wszystkie spotkania. Chciałabym Wam życzyć zdrowia, wytrwałości i takiego pozytywnego zakręcenia, jeżeli pozwolicie, że tak powiem, jakie do dziś Wam towarzyszy. Chcę powiedzieć, że jestem przeszczęśliwa, że mamy taki zespół w gminie, że mamy taki zespół w mieście i że jesteście. I chciałabym Was poprosić, drodzy Państwo, żebyście nigdy nie przestawali robić tego, żebyście nigdy nie przestawali robić tego, co robicie najlepiej. Jeszcze jedno. Ja chcę powiedzieć, że przy tak licznych zespołach bardzo często zdarza się, że te zespoły się po prostu nie utrzymują. Najzwyczajniej w świecie ścierają się różne charaktery. Wy jesteście już 10 lat. To również świadczy o waszej mądrości, o ogromnym dystansie, jaki macie do siebie. Tego wam bardzo gratuluję. O tym również to świadczy, że jesteście ponad podziałami, ponad wszystkim, co mogłoby was podzielić. Nie dajecie się nikomu i niczemu i jesteście cały czas zwartą, kapitalną drużyną. Bardzo, bardzo serdecznie Wam gratuluję tych 10 lat i prosimy o następne dziesiątki lat. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ale chcę jeszcze jedno powiedzieć. Takiego upartego i skutecznego faceta, jak jest pan Ryszard, to ja jeszcze nie widziałam. Panie Ryszardzie, ja panu gratuluję tego uporu. Pan po prostu z uporem maniaka chodził za tym projektem. I jest pan też osobą, która scala ich wszystkich. I ja dlatego uważam, że ma pan ogromnie cudowną aurę wokół siebie. I tego panu naprawdę gratuluję. Życzę panu zdrowia i życzę, żeby pan był zawsze zadowolony z tej swojej pracy, bo jest to jednak ciężka praca, ale myślę, że pan kocha to, co pan robi. Bardzo panu gratuluję. Jestem zaszczycona, że mogę panu dzisiaj wręczyć te kwiaty.
Szanowni Państwo, dla pana Ryszarda, tutaj pan Ryszard Mierzicki, szef muzyczny zespołu muzyczno-wokalnego Ostromice Kapela. Z okazji 10. jubileuszu zespołu składam panu serdeczne podziękowania za niezwykłe zaangażowanie, życzliwość i stałą obecność w życiu kulturalnym i społecznym naszej gminy. Burmistrz Wolina Ewa Grzybowska. Szanowne Panie, i jeszcze jest Pan wśród nas. Mamy dla każdego z członka zespołu, mamy oczywiście list gratulacyjny, ale mamy również bardzo ciekawe suweniry. Wszystko na głos, wszystko na to, żeby głos zawsze był zdrowy, żeby głos był mocny. Pozwólcie, kochani, że przeczytam jednak, tak od serca już powiedziałam, ale przeczytam tekst, który jest napisany od serca dla każdego z Was. Z okazji dziesięciolecia działalności zespołu muzyczno-wokalnego Ostromice Kapela proszę przyjąć najserdeczniejsze gratulacje oraz wyrazy najwyższego uznania. Tak dostojny jubileusz daje powody do radości, gdyż jest wspomnieniem czegoś pięknego. Minione lata to wspaniała historia zespołu, wypełniona licznymi sukcesami artystycznymi i niezliczonymi występami, podczas których prezentowany był bogaty i różnorodny repertuar. Występy zespołu nieraz wzruszały, zachwycały i pozostawiały w pamięci niezapomniane wrażenia. W tym szczególnym dniu gorąco dziękuję Pani, Panu za niezwykłe zaangażowanie, życzliwość i stałą obecność w życiu kulturalnym i społecznym naszej gminy. Dziękuję za występy, które nie tylko w nieocenionym stopniu promują gminę Wolin, ale i za to, że przyniosły jakże nam wszystkim potrzebne chwile radości i zabawy. Jestem przekonana, że kolejne lata działalności zespołu będą obfitowały w liczne sukcesy. Wierzę, że będziecie Państwo nadal z tak wielkim zaangażowaniem jak do tej pory poświęcać się swojej pasji i zaskakiwać publiczność. Z życzeniami nieprzerwanych sukcesów Ewa Grzybowska.
Tego wam życzymy. Mocno, mocno całujemy. Ja nie jestem od mówienia, Matko Boska, nasza.
Od śpiewania, Od śpiewania, od śpiewania.
Od pukania. A uznałyśmy, że to wam się najbardziej przyda. Blacha i do blachy. Na zakąskę będzie, nie?
Swoją wagę ma.
Tak, nie zgub tego, co
A czego nie zgub? Nie tego, tego.
A teraz chcemy was ucałować. Ogień?
Ogień! Ogień!
No, ach Jezu, zapomniałam.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy artyści nasi kochani, Dumo Wolina. Z wielką przyjemnością przyjąłem zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Mogę spokojnie powiedzieć, moje kochane dzieci.
O, właśnie.
Moje kochane dzieci. Bardzo się cieszę, że zarówno tutaj, jak i za granicą jesteście naszą wizytówką. Burmistrz Toer ciągle mówi: pamiętaj, Eugeniusz, żeby te Ostromice były. Także zawsze z wielką przyjemnością wszyscy na was czekali i was słuchali. Poeta mówi, że źli ludzie nie śpiewają, tylko dobrzy ludzie śpiewają. Z tym wielką przyjemnością dzisiaj jestem w towarzystwie wszystkich dobrych ludzi z naszych sąsiednich kochanych gmin. Przybiernów, Międzyzdroje, Kamień. Naprawdę jestem dumny, że tu jestem z wami. Dzisiaj też jest pierwszy przypadek, kiedy jechałem te ulice, wszystkie tu rozkopane, panie Darku, panie Dariuszu Gajo. I pierwszy raz, kiedy jestem tutaj w Ostromicach, rozkopane ulice i bardzo się cieszę, ponieważ pytam się, co tu robi? A mówią, kanalizację, to co pan Dariusz Gajo zaczął. No bardzo się cieszę, że w Ostromicach będzie ta kanalizacja. I na koniec, kochani, z wszystkich zespołów piosenki dotyczyły miłości. Jego, ją, on, ona. Powiem o trwałości małżeństwa teraz. A ja już długo lat jestem małżonkiem, a mężczyznom liczy się podwójnie. Przyjechał wnuczek mój z Poznania, Antoś, ma 12 lat, mówi: słuchaj dziadek, czy wiesz, co to jest małżeństwo? No, no, mów. Małżeństwo, dziadek, jest to związek dwojga osób, mężczyzny i kobiety, z których jedno ma zawsze rację, a drugi to jest mąż. No to dopiero teraz mi mówisz. I jak śpiewacie o tej miłości jego i ją, należy zawsze uświadomić, że jeżeli chcesz, żeby było trwałe małżeństwo, pamiętaj, że ja mam zawsze rację, a ty masz spokój i się słuchać. Kochani Ostromiczanie, wszystkiego dobrego, następnych 100 lat śpiewania. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.